Jestem wdzięczna za coaching i chciałabym również powiedzieć kilka miłych słów pod adresem uniwersytetu oraz osobiście do Ciebie, Iro. Powiem szczerze i otwarcie, że Twoja energia i obecność na wykładach są naprawdę bezcenne, bo nawet materiał, nawet informacje odbiera się zupełnie inaczej, kiedy osoba, która je przekazuje, bardzo Ci odpowiada. Dlatego dziękuję Ci osobiście za to, jaka jesteś, a także uniwersytetowi za program, który tak dobrze ułożył, i za to, że widzę Wasze plany na trzeci poziom, że się rozwijacie i tak dalej. I w tym życzę Wam sukcesów, dobrych uczniów i wszystkiego najlepszego. Jak potoczy się to dalej u mnie? Nie będę teraz niczego zapowiadać, bo nie mam w zwyczaju mówić o czymś z wyprzedzeniem, jak to się mówi. Ale chcę powiedzieć, że zawsze w życiu podchodziłam do tego w ten sposób, że jeśli pojawia się coś nowego, to nie może być bezużyteczne. I z coachingiem, z tym szkoleniem, to nie jest wyjątek, właśnie tak to się stało. Jestem wdzięczna uniwersytetowi, całemu waszemu zespołowi za tę przyjemność, którą miałam przez te 5 miesięcy.